Siostra Anna Maria Pudełko, Apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii słowa.
Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus i jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił mi: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich: o czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli, w drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Jezus kontynuuje swoją wędrówkę z apostołami, ale kontynuuje też swoje trudne nauczanie o tajemnicy paschalnej. Po raz drugi zapowiada swoją mękę śmierci i zmartwychwstanie. Uczniowie nie rozumieją i boją się go pytać. I to, że nie rozumieją, widać po tym, o czym potem ze sobą rozmawiają. Bo oni cały czas, tak się wydaje z kontekstu tego słowa, patrzą na Jezusa jako na Mesjasza militarnego, politycznego. Oni się sprzeczają, kto z nich jest największy, kto będzie w Królestwie Jezusa pierwszym i drugim ministrem, po jego prawej i po lewej stronie. Jezus nie potępia ich pragnień i mówi: chcecie być pierwsi, chcecie być wielcy, dobrze, ale zróbcie to tak jak ja, w sposób ewangeliczny. Ten, kto chce być pierwszy, niech będzie ostatnim i sługą. Niech myśli o sobie na końcu i niech najpierw, zanim zatroszczy się o siebie, zatroszczy się o wszystkich, których ma wokół siebie.
Przepiękny jest ten gest objęcia ramionami dziecka. I ja słyszę to w ten sposób, że Jezus chce powiedzieć mi i każdemu z nas, że dopóki my nie pozwolimy, aby On nas tak przytulił do siebie, jak to dziecko, które powierza się pełne ufności, ciągle będziemy z kimś o coś rywalizować. Będziemy sobie ciągle udowadniać, kto jest lepszy w rodzinie, we wspólnocie, w kościele. A jeśli mamy to poczucie bycia przyjętym i umiłowanym przez Jezusa, zaczynamy współpracować i służyć, a nie rywalizować i walczyć. I kiedy pozwolimy, by Jezus przyjął to, co dziecięce, czyli kruche, słabe, mniej dojrzałe w nas, będziemy w stanie przyjmować to także w innych. A wtedy, tak naprawdę przyjmując słabość swoją i innych, przyjmujemy Jezusa i przyjmujemy miłość samego Ojca w nas. Pierwsze czytanie ukazuje nam, jak potrafi być twarde, nieludzkie serce człowieka, który żyje bez Boga. Towarzyszy nam fragment z Księgi Mądrości. Bezbożni mówili: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekraczanie prawa, wypomina nam przekraczanie naszych zasad karności. Zobaczmy, czy prawdziwe są jego słowa. Wybadajmy, co będzie przy jego zgonie, bo jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z rąk przeciwników. Dotknijmy go obelgą i katuszą, by poznać jego łagodność i doświadczyć jego cierpliwości. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo jak mówił, będzie ocalony. To jest styl myślenia, mówienia i postępowania bezbożnych, czyli ludzi, którzy nie liczą się z Bogiem w swojej codzienności. Oni zastawiają zasadzki, oni dotykają katuszą, obelgą, sprawdzają i mają nawet odwagę zasądzić na śmierć, bo jeśli prorok należy do Boga, to Bóg go ocali. Jak bardzo to myślenie potem sprawdziło się w przypadku Jezusa. I Jezus pozwolił się pojmać i skazać, i zabić, i zwyciężył, bo Bóg go ocalił, ale nie tak, jak myśleli bezbożni czy nieprawi.
Bóg go ocalił w wiadomy sobie sposób. Nie po to, by przyćmić wszystkich nadzwyczajnym wydarzeniem, bo zmartwychwstanie dzieje się w tajemnicy nocy i nikt tego nie widzi, ale skutki zmartwychwstania dotykają nas wszystkich i dają nam szansę nowego życia. Widząc styl Bożego działania, możemy więc wołać razem z psalmistą, autorem Psalmu 54. Wybaw mnie, Boże, w imię Twoje, mocą swoją broń mojej sprawy. Boże, słuchaj mojej modlitwy, nakłoń ucha na słowo ust moich, bo powstają przeciw mnie pyszni, gwałtownicy czyhają na moje życie, nie mają oni Boga przed swymi oczyma. Oto Bóg mi dopomaga, Pan podtrzymuje me życie. Będę Ci chętnie składać ofiarę i sławić Twe imię, bo jest dobre. Oto Bóg mi dopomaga, Pan podtrzymuje me życie. Chrześcijanin to nie jest człowiek, którego Bóg ocala z wszelkich trudności. Chrześcijanin to człowiek, który ma świadomość, że Bóg chce wejść z nim w jego trudności, aby go przeprowadzić. Niech ta pewność towarzyszy nam dzisiaj i każdego dnia. Kontynuujemy lekturę listu świętego Jakuba apostoła i dzisiaj ten apostoł pokaże nam, czym jest prawdziwa mądrość, a jakie są skutki tej bezbożności, o której już słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Najmilsi, gdzie zazdrość i żądza sporu, tam też bezład i wszelki występek. Mądrość zaś, zstępująca z góry, jest przede wszystkim czysta. Dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój. Skąd się biorą wojny i skąd kłótnie między wami? Nie skądinąd, tylko z waszych żądz, które walczą w członkach waszych. Pożądacie, a nie macie. Żywicie morderczą zazdrość, a nie możecie osiągnąć. Prowadzicie walki i kłótnie, a nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Cały ten fragment jest ogromnie inspirujący i zapraszam każdą i każdego z Was do osobistej refleksji nad tym słowem. Ja tylko zatrzymam się na ostatnim zdaniu. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Bóg nie jest dobrym wujkiem z Ameryki, który spełnia nasze życzenia. Cóż to byłby za Bóg? Modlitwa To przede wszystkim czas, w którym pragnę przyjąć Boga, przyjąć Jego słowo, przyjąć Jego miłość. Czyli nie tyle daję Mu listę zadań do wykonania na moją korzyść w ciągu dnia, ile pragnę Go poznać, usłyszeć, przyjąć i pytam się: Panie, co mogę dla Ciebie zrobić dzisiaj? Czyli w modlitwie nie chodzi o zaspokojanie moich potrzeb, moich żądz, ale o to, by usłyszeć pragnienia Boga, zaproszenia Boga i na nie odpowiedzieć. A On, który jest hojnym dawcą i wie, czego potrzebujemy, zanim Go o to poprosimy, cudownie o wszystko się zatroszczy.